Funkcji przewodniczącego Sejmiku Województwa Zachodniopomorskiego. Pan przewodniczący Geblewicz prosi o głos, tak? W tej sprawie? Do głosu. Dobrze. Proszę Państwa, proszę Państwa, jak wszyscy wiedzą, dotychczasowy
Panie Przewodniczący, Panie Marszałku, Szanowni Państwo, e, słów kilka e, w imieniu Klubu Platformy Obywatelskiej. E, obiecuję nie przedłużać, w tej, gdyż w tej sprawie można powiedzieć, że w zasadzie wszystko już powiedziano. E, naganny czyn przewodniczącego został publicznie napiętnowany, a sam zainteresowany przeprosił wszystkich, poczynając od e, swojej rodziny, e, poprzez nas, czyli kolegów z ław sejmikowych, e, kończąc na opinii publicznej i wszystkich, którzy się przypatrują pracy sejmiku. Platforma Obywatelska w sposób natychmiastowy i nie pozostawiający cienia wątpliwości zareagowała na ten czyn, zarówno poprzez usunięcie z partii pana Michała Łuczaka, jak i poprzez cofnięcie mu rekomendacji spełnionej funkcji. Ja apeluję o to, byśmy nie byli, nie byli tutaj sadystami, nie znęcali się nad człowiekiem, który stracił, stracił tak wiele, tylko jak jeszcze raz powiedziałem, w spokoju przyjęli tę rezygnację. Dziękuję.
Proszę Państwa, Klub Radnych Prawa i Sprawiedliwości będzie głosował za odwołaniem Michała Łuczaka z funkcji przewodniczącego lub, jak Państwo wolicie, za przyjęciem rezygnacji Michała Łuczaka z wykonywanej przez niego funkcji. Chyba nie musimy uzasadniać naszej decyzji, jest ona oczywista. Natomiast okazuje się, że ostatnie afery i zdarzenia, także kryminalne, z udziałem polityków Platformy Obywatelskiej, które miały miejsce w samorządzie województwa, nie nauczyły nic działaczy P O. Zamiast wyważenia i pokory, buta i polityczne kuglowanie. To Państwo w całości jesteście odpowiedzialni za zaistniałą sytuację, gdyż Michał Łuczak z Waszej rekomendacji kierował pracami sejmiku, wykazując się wyjątkową agresją, niekompetencją i nieznajomością prawa. Państwo nie protestowaliście. Słuchałam, proszę Państwa, ostatnio wypowiedzi premiera Donalda Tuska podsumowującej rok sprawowania władzy. Nawoływał opozycję do współpracy i Broni. Mam pytanie. Czy była to cyniczna gra na dalszą, pogłębiającą się wojnę polsko-polską, czy był to kolejny chwyt marketingowy? Mam wrażenie, że szkoli Państwa jedna firma P R-owska i że tak naprawdę nie zależy Państwu ani na Polsce, ani na naszym regionie, ale na podsycaniu wojny.
Przystępujemy do głosowania. Kto jest przeciw? Przycisk numer trzy. Kto się wstrzymał? Przycisk numer cztery. Dziękuję. Skończy, koniec głosowania. dwudziestu trzech obecnych, dwudziestu, dwudziestu trzech za. Dziękuję za wynik głosowania.